<laughs> Wróciłem.
Ej, ten detektyw czuje się niebezpiecznie przy nim. Ej, panowie, panowie.
<laughs> Myślisz, że Mariusz jest traitorem drugi raz?
Nie, nie, słuchajcie, słuchajcie mnie.
Jestem.
Nie, teraz wyjebane w to. Wyjebane kto jest traitorem. Prawdziwym traitorem to jest detektyw teraz. Widzicie to?
Mi się wydaje, że Grzechu jest traitorem i próbuje zwalić winę na detektywa.
No, Grzegorz.
A, no, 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 no.
Zabijamy Grzegorza? Zabijamy go?
Tak, dawaj, trzy, cztery, go!
Nic nie zrobi.
Tomek.
<laughs>
Tomek.
Co ty robisz?
Patrz na to. To nic, yy, nic się nie stanie. O.
O!
<laughs> A teraz ty.
Czy ty jesteś...
Witamy.
A, a on kim był?
<laughs> Jesteśmy w jednym. I kim?
Nikim? <laughs> Ja pi...
Nie, on, on już nam jest niepotrzebny. Chodź, Grzegorz, idziemy.
<laughs> Dobra.
<laughs> Sorry, Tomek.
Ja. Kurwa, nie rób tak.